Zaczynamy sobie z od obejrzenia Hogwartu. Polski Hogwart, sezon drugi, epizod pierwszy.
Chłopaki, bo już po świętach i
Niestety nie znam fabuły, ale wydaje mi się, że to nie będzie największy problem na świecie. Skup, już nie przerywam, nie przerywam.
chyba zapomnieliśmy o czymś ważnym, tak mi się wydaje. Pamiętacie może, że mieliśmy uratować Bedoesa z Azkabanu?
To jest wpadka.
Dobra, faktycznie było coś takiego.
Dobra, trochę zjadliśmy, ale spokojnie, nic straconego.
Ja mam wrażenie, że Bladiego wokale się tak zajebiście bierze.
Mamy przecież to. Tylko wiecie, musimy mieć dobry plan, bo no inaczej wszyscy skończymy
A to jest, a to nie Karo? Właśnie, to jest Karo. Myślałem, że to jest wpadka, ale to jest Karo, bo przecież y, ona daje właśnie... Zastanawiałem się, nie pauzuj, przepraszam, muszę. To jest Karo, faktycznie, ale ma podobny głos do wpadki. Tak czy inaczej, chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że y, od razu ogarnąłem, że to jest Karo po tym, jak to powiedziałem, bo zwróćcie uwagę, że jej wokale, znaczy no głos, dubbing jest bardzo uszczegółowiony, że ciężko by było ze streama wpadki coś takiego po prostu wykrzesać, nie?
w Azkabanie i tyle nas było, nie?
Słuchajcie, słuchajcie, ja powiem wam tak. A możesz, możesz przez chwilę, chociaż przez chwilę nie wkur...
Widzieliśmy, nic się nie chciał po prostu, wiesz, jakby co?
mnie na tyle, żebym chciał sobie strzelić kurwa w głowę.
Oczywiście z różdżki w świecie Harry'ego Pottera strzelić.
Trzeba będzie odbić Bedoesa. Jak kurwa wykorzystamy Łukaszka?
Łukaszek osobiście pojawił się w tym polskim Hogwarcie. Zobaczcie, jaki ma wystrzałowy wózek, tak jak miał Hagrid.
<laughs> To rozumiem z oglądania polskiego Hogwartu, tak?
Wózek do latania.
To jaki jest teraz plan?
Wpierdalamy się do wózka i człowieku, po prostu kurwa jak nas nie wpuszczą, to rozpędzamy Łukaszka kurwa w ścianę, rozpierdalamy,
Piąta pauza? Zamknijcie się.
wpierdalamy się kurwa normalnie, taran wjeżdża,
Dobrze, że są przekleństwa pocenzurowane, bo nie mógłbym tego oglądać.
stary, rozpierdalamy i się wpierdalamy w Azkaban i normalnie akcja, reakcja, nie? I tyle.
Ta wieża to oczywiście więzienie. Yy, w fikcyjnym świecie Harry'ego Pottera. I oni w nią...
Dobra, jak widzieliście, w latającym wózku są tylko dwa dodatkowe miejsca, tak.
Jak się powiększył!
Dobra, jak widzieliście, w latającym wózku są tylko dwa dodatkowe miejsca, także życzę wam powodzenia.
<laughs> Ale on jest gigantyczny! A nie, bo jest bliżej, okej.
Daję wam to. A, i ten, prawie zapomniałam. W razie gdyby dzwonił telefon, to odbierzcie, ok? Bo to jest bardzo ważne. Także, no, pamiętajcie o tym.
Ach, lecimy. Lecimy do Azkabanu.
A ciekawe skąd Bladii właśnie ten, gdzie on grał w Hogwarts Legacy, czy co?
Oho, Azkaban. O, to miejsce jest tak emocjonujące.
<laughs> Kurde, te reakcje Bladiego są zajebiste. <laughs> O, Azkaban! O, to miejsce jest takie emocjonujące.
Walę kitę, kurwa, szotujcie to.
Nie no, jest git? Jest git?
A, to... Ja muszę sobie leki wziąć przeciw.
Cieka- ciekawe z jakiej to sytuacji.
Dobra, dobra.
To jest twój lek, kurwa?
Piwo to mój lek.
Piwo to moje paliwo.
Piwo to moje paliwo.
Ej! Jeden umysł! Ej, ej, co jest? Myślałem, że coś cofnąłem.
Stary, w co my się wjebaliśmy?
Nic, spokojnie.
Boję się.
Krzyknij, stary, coś.
<laughs> Zajebiste to jest.
Kto to kurwa był?
Przepraszam, ale mój kolega jest... Y, ma tutaj niebieską kartę. Nie, że chodzi, że bije kurwa żonę, tylko że może zaparkować tutaj, więc kurwa wjeżdżamy tutaj, da? Jest wjazdówka, kurwa, jest.
Banshee, no. <laughs> Banshee.
Nie chce mi się gadać. Po prostu. Ty, usiadłem i nawet fotel nie zaskrzypiał ani razu. Let's fucking go.
Dobra, da dawaj mi tu, kurwa!
Jaka smutna panda.
Pojedynek! Drętwota!
Żeś teraz do jajcarzu.
Właśnie łam, łamię sobie rękę właśnie w tym momencie.
Ty jesteś pojebany? Nie rób tego, no.
Nie!
No kurwa, nie rób tak.
Ja, Michael Rick Dripus, przychodzę ci zniszczyć!
<laughs> Jep.
Awana! Ja p***le, dobra, przecież jestem najlepszym kurwa magiem na świecie, człowieku! Ja p***ole, nie? Jesteś tutaj? Otworzę to i zobaczę, co tam jest. Na pewno nic się nie stanie. O Jezu. Uwaga!
Jak nie chcecie oglądać ze mną, który co chwilę zatrzymuje, to nie zapominajcie, że możecie wejść na ten film sami i obejrzeć go w całości, do czego gorąco zachęcam, bo bardzo pomożecie autorce. Zostawcie lajka pod nim. Pozdro.
Jest i on! Kurwa mać, nie?
Ale się wjebałem na ostro tu.
Prowadź, Maty, prowadź.
<laughs> To jest Mati? Czemu on tak wygląda zajebiście?
Normalnie, szedł szasa... Szedł szas... Kurwa, szedł Sasza szuchą szosz, kurwa. Szedł Sasza suchą
<laughs> Zajebiste są te postacie. Jak ta postać Multiego słodko wygląda. Wszystkie to słodko wyglądają.
szosą po suszy, sosza jest szuch, kurwa mać.
Ja pierdolę. Jebany chomik, kurwa mać.
To się nazywa inteligencja. Milion I Q. I Q.
Idziemy.
No, Łukaszek też zajebiście zrobiony.
Tam! Tam trzeba iść! Tam jest wejście, dobra. Jestem kurwa geniuszem. Rozbieg. Czekaj, patrz, patrz teraz.
Kurwa, co ty robisz?
O kurwa! Jezu, Jezu, zżygam się. Dobra, już więcej tak nie robię.
Uspokój się.
Widzisz kurwę?
Coś tu jest. Czuć, czuć taki niepokój, bym powiedział.
Słyszę ty. A widzę, co to za śmieć?
Piotrek, jesteś, żeby to na YouTube'a wrzucić?
Oho.
Jak mi się podoba? Jak widzisz? Bardzo! Ja to zawsze jestem taki pozytywny i mi się wszystko podoba.
Ogarnij się, bo mnie wkurwiasz! Przysięgam, że zaraz wezmę tą statuetkę od Twitcha i ci ją kurwa podaruję e, w prezencie.
A to, <laughs> to kojarzę skądś ten tekst.
Pobawimy się kurwa w każde, każde kurwa statuation.
Matka, jak on grozi wszystkim.
Czemu jesteś taki kurwa poważny? Dostałem osiągnięcie, unlocked achievement, just a prank.
Dobra, dostaliśmy cynk, gdzie musimy się udać technicznie. Ty jesteś tam?
Proszę, ja się zmienię, przysięgam.
Kasia takie słowa powiedziała? A to kto, Remek?
Chyba źle poszliśmy.
Czemu Kasix ma takie dziwne oczy? Bo każdy ma takie proste, ona ma jakieś dziwne.
No ja jestem głucha i po udarze, no wiecie, no.
Aha! Przysięgam, że nie wiedziałem i to nie miało być jakaś ten...
Płać za mnie kaucję, proszę.
Dziękuję bardzo za donate, bracie. Masz jedną, czwar- masz jedną czwartą na kepsa? Pozdro, Herix. Bardzo mi miło.
Nie, przysięgam.
Szam, palam, pam, bam, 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 bam. Remek rzuca takie zaklęcia jak ja wczoraj na turnieju P V P. Dobrze, że dzisiaj mnie nie ma na turnieju, bo by wiecie, co by się z nimi stało, nie?
To jest chyba najmądrzejsza dyskusja w całym polskim Hogwarcie. Mega bardzo zaawansowany dialog pomiędzy dwoma bardzo charyzmatycznymi postaciami. Zapytajmy jeszcze ją o szczegóły. Co ty odwalasz, kobieto? Co ty zrobiłaś w ogóle?
Źle się zachowałam względem Natana. Nie wiem, czy on mi to kiedyś wybaczy.
Bo moi drodzy, mogę opowiedzieć historię, jak się to wszystko zaczęło. Zaczęło się to tak.
Pamiętam to. <laughs> No jak? Kurde, szkoda, że nie znam lore Kasi w tym wszystkim. Jest! Ale mam intro! Nawet dostałem własny jingle! Ja nie mogę! Ej, ja tu coś gadam!
Jak widać.
Nie, nie, nie w tę stronę! Jeszcze będę Kasię poskrawiał! Nie, dobra! Karo, nie wytrzymam teraz ze szczęścia!
Cześć, jestem Natan Zgorzyk i mam w dupie nożyk.
Mocne nowe postacie w polskim Hogwarcie, jak widać.
A więc tak, naprawdę ja z duchami mam już yy, kupę wspomnień.
Chciałabym tylko wytłumaczyć tutaj moją minę, e, ponieważ e, Karolina posadziła takiego kloca na tym kiblu, że stąd moja mina.
I jesteśmy tu teraz. Mamy jedno zadanie.
Ja już myślałem, że Kasia mnie zwyzywa i że ta mina jest przeze mnie.
A nie.
Przez moje wspomnienia z duchami, ona jest duchem, wiecie.
Zaczynamy! Zamieniam się w łowcę. Muszę się mega skupić. Jeszcze nie wiem, co mnie dzisiaj czeka.
FIFA Rafa, kurwa.
Ale nie ma co przeżywać. Nie, ja też za bardzo się nakręcam, za bardzo się nakręcam. Nie.
<laughs> Jaki wczuty! Ale to jest totalnie dziwne, bo ja pamiętam, z jakiej to jest sytuacji. Ja pamiętam nawet, gdzie ja to mówiłem chyba mniej więcej. No jak w Fazmofobię grałem, nie?
Nie ma co przeżywać. Będzie dobrze.
<laughs> No.
Nie ma co aż tak overthinkować.
Emmet mi przyniósł piłkę z takim kłakiem.
Jak ja jestem zestresowany, to nie wchodzą.
Gdzie ty to kurwa znalazłeś?
Zaraz, bo pętany doby będziemy grać.
Ma.
Spokój, spokój. Odkręcił wodę w kranie.
Odkręcił
Dotknął pianina. Tylko teraz pytanie, gdzie on jest, bo tak, odkręcona woda, pianino dotknięte. No na pewno jest gdzieś tutaj. Chociaż...
Ja się o coś z Remkiem i mówię mu: Remek, ja tyle dzisiaj zrobiłam, potrzebuję twojego wsparcia. On mówi: dobrze, w następnej rzeczy cię wesprę.
Jestem w kropce, bo szczerze mówiąc, nie czaję, w co ten duch sobie ze mną pogrywa. Ale...
Emmet się do mnie odwrócił tyłem i ja zobaczyłam, że Emmet miał na dupie przyklejoną kupę. I mówię, tak, zacznij od
Szkoda, że moje duchy w Phasmophobii takie nie były.
ściągnięcia gringla z dupy Emmeta.
Nie wierzę, że akurat takie trudne gówno. Matko, nie strasz, cwaniaku.
I on ściągał
Jeszcze wywalił wszystkie talerze, jak poltergeist.
Jakie to jest randomowe. Ona tam gada jakieś pierdoły o kocie, a ja po prostu szukam ducha.
Ten ściek chyba zmienił pokój, czaicie to?
O, patrzcie, jakie gigantyczne kitku. A mogę pogłaskać?
<laughs> Ściek zmienił pokój.
No nie o to mi zaklęcie chodziło w sumie.
Jest, dobra, mamy pokój.
Zgorzyk, wypadł stąd, Zgorzyk, wypadł stąd!
Ej, tego tu wcześniej nie było.
To będzie ending, bad ending, bad ending, kurwa będzie zaraz.
Łóżko, Zakończenie.
<laughs>
Zajebiście! Tak bym zareagował właśnie na kasie. Oczywiście w sytuacji, w której byłaby duchem, bo jest, boję się zjawisk paranormalnych. To nie jest nic personalnego.
Przecież mi za to prokuratora przybiją, Boże święty!
Bogowie!
To był wypadek, on sam tam wskoczył!
Przygrzmociła.
Proszę!
No jak debilka się zachowałaś, zachowuj się trochę. Kobieto.
Na kamizelce miałem napisane Sigiemka, nie zwróciłem uwagi, kurde.
Puśćcie mi, błagam! Wypuśćcie mnie, proszę! Błagam! Nie jestem! Nie jestem y, od Voldemorta, przysięgam! Wypuśćcie mnie, Dumbledore!
B D O S. Co on tutaj robi? C. Ja nawet nie wiem, czy mogę przeczytać to w taki sposób, kurwa, nie?
Mogę się czuć spokojnie?
Ale niezłą ma tabliczkę.
O, jak cozy tutaj.
Fajne miejsce, siema. Siema, stary.
Witam, kurwa.
O co chodzi, mordki?
Witam serdecznie. Co ty tutaj żyjesz?
Mordka, proszę, napisz do nieuczesanej. Nie, nieuczesanej, Widzi, widzieliście szoty, szoty ze stopami, widzieliście?
Mocne. Szczerze, mocne.
Oho!
Halo!
Hello, hello. Słuchaj, musicie zrobić odwrót. W sensie, bo przydzielili nam nowego tymczasowego gajowego, więc yy, może nie róbmy sobie problemu w ogóle.
No, to już na mątne polskie zimy. A wczoraj miałam taki sen, że mam nad wodą dom. Śpiewają ptaki w tle, jestem tam z tobą stąd. Słychać fale.
Jakiś zje... ale trudno, nie? Nie róbmy sobie przypału, wracajcie.
Dobra, je...
Trzymajcie się. Bardzo super e, mi się z wami się działo. Bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Najlepszego. Jesteśmy w kontakcie.
Koniec? Nie.
Dawaj, dawaj multi, dawaj, dawaj!
O, jeszcze jestem, jeszcze jestem!
Jesteśmy w kontakcie.
O nie, czy to z fazmofobii?
Dawaj, dawaj multi, dawaj, dawaj!
Co ty kurwa żyjesz?
Kurwa, ja jestem Sigiemką, nie? Więc... Yy...
Jak to jest kurwa możliwe?
To będzie ending, bad ending, bad ending, kurwa będzie zaraz.
A! Boże! Nie! Nie wytrzymam! Nie wierzę, że ja to przeżyłem!
<laughs> Zrobiłem backflipa!
Nie wierzę, że ja to przeżyłem!
<laughs> Tak bym zareagował, gdyby coś takiego się stało. Gdybym naprawdę <laughs> spadł z okna i zaczął robić, zrobił fikołka i upadł na nogi i przeżył, to bym zareagował jeden do jeden tak samo.
Nie wierzę, że... Pokazuj mi, kurwa! Gdzie oni są? No pokazuj mi! Ta!
To co? Nie pamiętam tego. Nie pamiętam tego.
Ja rozumiem, że czasami są emocje, ale jakakolwiek minimalna kurwa kultura osobista powinna być do chuja jasnego zachowana.
To za monga!
Nie przeklinamy na streamie na TikToku, su***a!
Ale ją poskładałem!
Mogę zrobić to! Na to czekałem! Skurwysyny!
I wszyscy razem!
I ja nie mogę, jaki zajebisty ending! Ale jestem usatysfakcjonowany! Ostateczny win nad tyranką Kasią, która... Mm, a. <laughs> Już nie wiem, co wymyślić. To jest żart, Kasia jest świetną osobą. <laughs>
No dobra, no i fajrant, co nie? Misja ukończona. Więzień miłości.
Okej, mówicie, że jest scena po napisach. No to czekamy. Ale już mogę powiedzieć, no że jest to mega randomowe ogólnie, nie? Jest to mega randomowe, no ta fabuła jest taka, wiecie, że po prostu taki miszmasz, taki chaos jest duży, ale to nie w tym rzecz, no bo to takie ma być, taki jest koncept, no zajebiście mi miło, że się pojawiłem w tym, nie? Świetna zabawa i cieszę się w ogóle, że takie fajne zakończenie wleciało, bo to, że w ogóle wciągnąłem Kasię, jeszcze wzięłaś ten klip z tego, jak ja tam krzyczałem chyba do Olszy, jak go zabijałem na outpoście, nie przeklinamy na streamie na TikToku. Idealne. I wciągam Kasię do mojego ghost łapacza yy, jako ghost łapacz, nie? Nawet nie wiem, co powiedzieć. Zajebiste. <laughs> Za Kasię sto siedem win streaku? Chyba tak. A obejrzmy w zasadzie ludzi, którzy się przyczynili do twórczości. A czy to są, to są wspierające na YouTubie? Chyba tak, nie? Absolute Cinema, no.
Dziedzictwo polskiego Hogwartu.
Polski Hogwart. Koniec.
Ja chcę się zemścić. Chcę się na nim zemścić. Zróbmy mu pranka. Na przykład. Takiego, żeby nie żył.
Zajebisty prank. No dobra, no i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że no co, no czy ja się nie będę zgrywał?
Ej, chłopaki.
No ja oczywiście, że tak się cieszę z tego, że tak dużo miałem czasu antenowego i mogłem się ponapawać tym udziałem. Zajebistą satysfakcję mi to sprawiło, zajebiste zakończenie, świetnie wymyślone, dało mi to dużo radości. Mam nadzieję, że będzie Polski Hogwart dawał wam i mi też, mam nadzieję, dużo radości przez następne wydania. Nie zapomnijcie, żeby wejść do Karo na ten, na filmik, dlatego że ona dużo się napracowała i fajnie jakby ten film jej się fajnie wybił. No i jeszcze raz chcę, żeby to wybrzmiało, że bardzo dziękuję, że się zdecydowała na to, żeby mnie zanimować, wrzucić i wymyślić, bo po prostu to jak ktoś, no to jest taka inwencja twórcza, że nie da się tego, to się zawsze przyjemnie ogląda. Bierzesz losowe rzeczy ze streamów i dorabiasz do tego historię, w ogóle dwie osoby złączone, a najlepsze jest to, że ja z Kasią miałem beef na Y F L i teraz nagle na S M P i teraz nagle yy, mamy z nią beef w tym i no, <laughs> no nie ukrywam, no, no jednak ją wciągnąłem do tego łapacza, nie? No nie, no nie, no jednak kurde, no ktoś musiał, ktoś musiał yy, wygrać, no. Powiedzmy sobie szczerze, tak, no akurat padło na mnie, no ja tego nie, nie reżyserowałem. Czy, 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 czy ja jestem z, z, zadowolony z tego przebiegu wydarzeń? No to, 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 to no, nie ukrywam. Nie ukrywam.